Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Dzisiaj będzie długo zapowiadany filmik o włosach. Długo zapowiadany, dlatego że kilka razy e, wspominałam o tym, e, nagrywając jakieś tam story, e, albo się czesząc, albo będąc e, na farbie, e, albo będąc na zabiegu e, na włosy, że taki filmik nagram. E, Jakiś czas temu e, kilka z Was zauważyło, że włosy znacznie mi się poprawiły. To był długi czas temu, już wtedy stwierdziłam, że powinnam tak naprawdę nagrać taki filmik. A przyszła jesień, e, zaczyna się powoli, przynajmniej dla mnie, okres już czapkowy, dlatego że ja mam strasznie, słuchajcie, strasznie mi uszy marzną. Mam, naprawdę, mam tak, tak wrażliwe uszy na temperaturę i na wiatr, że nawet jak w lecie jadę na rowerze, to jest mi w uszy zimno. Nie wiem, od czego to zależy, czy Wy też tak macie, czy to jest normalne, ale jakoś tak nie widzę, żeby wokół mnie wszyscy moi znajomi czy moja rodzina e, cały czas sobie pocierali uszy w lecie na rowerze. Ja w lecie nawet je muszę rozgrzewać, bo po prostu jest mi zimno. Także zaczyna się sezon, ale nie o uszach ten film ma być, nie laryngologiczny, <laughs> tylko ma być o włosach. Także zaczyna się sezon czapkowy, co łączy się z tym, że po pierwsze te czapki nam będą mechanicznie niszczyły włosy. Po drugie, wiadomo, że jest mega przesuszone powietrze, dlatego że jest ogrzewanie. Znaczy w sumie to w tym roku nie wiadomo, jak z tym ogrzewaniem będzie, więc może chociaż włosy na tej sytuacji gospodarczej jakoś zyskają, bo być może nie będzie tak ciepło jak zwykle. Z kolei chodzenie bez czapki jest bardzo, bardzo szkodliwe dla cebulek włosów, o czym nie wiedziałam, jak byłam tak mniej więcej w wieku Stefci, czyli jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście lat. Słuchajcie, nigdy żadna z moich koleżanek ani ja nie zhańbiłyśmy się jakąś czapką w zimie. W sensie ja tą czapkę, nie wiem ile tych czapek zgubiłam, dlatego że czapki chowałam do kieszeni albo chowałam, wiecie, chowałam, chowałam tak pod kurtkę, co oczywiście skutkowało tym, że ta czapka wypadała, również z kieszeni te czapki wypadały i niestety się gubiły. Także wiadomo było, że nie były na głowie, tylko gdzie indziej, skoro wracałam do domu bez czapki, prawda? Natomiast słuchajcie, na starość tak mi się porobiło, że mi jest po prostu zimno. Uwielbiam mieć czapkę, uwielbiam chronić uszy i też uważam, że trzeba, że trzeba trochę chronić zatoki. Ale znowu, to nie jest tym razem nie o, nie o uszach, nie o zatokach, wróć, wróć do tematu włosów. E, o czym chciałam Wam opowiedzieć w tym filmie? Hmm? Będzie taki, taka zapowiedź na początek. Słuchajcie, powiem Wam tak, powiem Wam szybko, jakich kosmetyków używam, jakie kosmetyki lubię do włosów. E, powiem Wam, e, dlaczego te włosy mi się poprawiły, moim zdaniem. Oczywiście to będzie takie, wiecie, no po prostu się poprawiły, są lepsze. E, pewnie złożyło się to na to wiele czynników, ale o kilku z nich będę chciała powiedzieć. E, powiem Wam też, jaki ostatnio zabieg zrobiłam na włosy, który, nie ukrywam, bardzo, bardzo, bardzo e, poprawił ich kondycję. E, powiem Wam, jakie biorę witaminy, Powiem Wam, jak suszę włosy, powiem Wam mniej więcej, jak włosy farbuję, bo oczywiście robi to, to Paweł, do którego chodzę. Zastanawiałam się, słuchajcie, jakie włosy powinnam mieć do nagrania tego filmiku i w sumie też dlatego długo go nie nagrywam, bo tak cały czas myślałam, wiecie, czasem to, czasem to jest taki proces żmudny, to myślenie. Także zastanawiałam się, jak, jak pokazać włosy w takim filmiku o włosach. Czy to powinny być takie moje naturalne włosy, po prostu wysuszone, jak biegam po domu, umyję, rozczesuję, one potem się jakoś tam falują, kręcą i robią co chcą. Czy powinny to być właśnie takie, takie piękne włosy uczesane przez Magdę? I stwierdziłam, że jednak do takiego filmiku o włosach, no to, no to będą takie piękne włosy wyczesane. Ale słuchajcie, takich włosy ostatnio też u, u Natalki Mochy komentowałam na Instagramie, dlatego że Natalka pokazywała, jak kręci włosy i ona ma takie przepiękne, w ogóle jest przepiękna, ma przepiękne włosy, jeszcze przepięknie potrafi się uczesać. A ja sobie właśnie przypomniałam, jak wiecie, jak ja próbuję sobie na szczotkę nakręcić, to że później połowa tego loka zostaje na szczotce, nie wiem, jak ja zdejmuję, to po prostu szarpię się dwoma rękami z tą szczotką, więc absolutnie nie jestem w stanie się sama uczesać, zostawiam to w rękach profesjonalistów.
Zacznę, ale
Zacznę, nie, zacznę może od tej historii, dlaczego włosy mi się poprawiły. Jakiś czas temu stwierdziłam i to już parę osób mi, w sensie ja stwierdziłam, a parę osób powiedziało, że wiesz co, trochę ci się pogorszyły, trochę są takie zsiepane, z, z, zciachane, trochę są, no były suche, były zawsze. Wiadomo, że farbowanie na blond jest najbardziej wyniszczającym zabiegiem włosy. Po prostu, no nie ma chyba nic bardziej e, wyniszczającego niż to wytrawianie naturalnego pigmentu e, i doprowadzanie do tego, że te włosy jaśnieją. E, także już e, samo farbowanie skazuje nas na to, że te włosy trzeba jakoś pielęgnować. Ja, słuchajcie, zawsze się starałam dbać o te włosy, w sensie nigdy nie miałam takiego okresu, że w ogóle hulaj dusza i nic nie robiłam. E, natomiast rzeczywiście jakiś czas temu zmieniłam metodę farbowania, bo przestałam farbować e, proszkiem, tym rozjaśniaczem w proszku, e, a zaczęłam farbować, e, w sensie Paweł Faliński, który, który jest moim fryzjerem, zaczął farbować, zresztą może zrobię taki filmik, jak my to robimy. Na razie będzie ogólny, potem zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, może będą filmiki szczególne. Dzisiaj będzie filmik o pielęgnacji, dzisiaj będzie część taka o pielęgnacji. Także Paweł mi te włosy farbuje żelem, potem jest oczywiście nakładany toner, no bo ja tam jeszcze chcę, nie chcę mieć po prostu takich rozjaśnionych, tylko jeszcze jakiś, żeby ten, ten odcień był. I te włosy znacznie się poprawiły. Co oprócz tego? Oprócz tego zaczęłam brać, zacznę od witamin, nie wiem, czy teraz lecimy w, według agendy, czy niekoniecznie. Ale to jest moje, to jest mój ulubiony, ulubiony suplement, który biorę. To nie jest żadny product placement, nikt mi za to nie płaci, firma amerykańska, niestety chciałabym, żeby takie firmy mi płaciły za to, że o tym mówię. Nature's Bounty, biotyna, akurat Dlaczego amerykańskie? Dlatego, że w Stanach są dużo większe dawki dopuszczone substancji czynnych. Także tu jest biotyna dziesięć tysięcy. A jakie kosmetyki? Słuchajcie, od lat stosuję Kerastase na zmianę z Davinesem. To są, to są dwie, to są dwie firmy, które, do których jestem przywiązana. Oczywiście zdarza mi się, wiecie, przychodzą te pudełka Look Fantastic, wtedy tam eksperymentuję, czasem to są fajne kosmetyki, czasem w ogóle do niczego. Także zdarza mi się oczywiście zaeksperymentować, czy nawet jak gdzieś wyjadę, zapomnę, to, to wtedy dokupuję, to wtedy dokupuję jakieś tam mini produkty i, i, i wtedy eksperymentuję właśnie na mini. Natomiast jeżeli robię zamówienie, jeżeli kupuję, to kupuję Kerastase. I teraz tak, bardzo lubię tę, tę linię Genesis. Ona jest bardzo fajna. Bardzo nie lubię linii Curl Manifesto. Ostało się tylko to, bo słuchajcie, jak kolejne to jest tak ciężkie, to jest naprawdę do, do włosów chyba kręconych, takich, nawet nie potrafię powiedzieć jakich, bo słuchajcie, ja mam włosy dosyć takie krąbne i, i raczej nie przyklepnięte, tylko raczej takie puszące się, nieposłuszne. Natomiast ta seria, słuchajcie, wykończyła. Ja miałam godzinę po myciu, miałam po prostu wiszące, wiszące strąki przy głowie. Także to Curl Manifesto e, niby nawilżające, miałam i szampon, miałam jakiś olejek. Słuchajcie, no, no absolutnie, absolutnie nie. Także to nie do moich włosów. Ostała się tam jakaś, ostała się tam jakaś reszteczka, której e, odżywki, którą właśnie tak bardzo, e, którą tak bardzo oszczędnie nakładałam, ale i tak, no, no, no nie mój klimat. E, od zawsze też po myciu nakładam dwie pompki, dwa pypnięcia e, olejku. I te olejki Kerastase używam różne. Także teraz akurat mam, bo kupowałam jakieś, teraz mam, kupowałam jakieś tam kosmetyki i kolorystycznie mi się zgadzało. Widzicie, to jednak się zaraziłam trochę od Stefy tym, że kolorystycznie musi się zgadzać. Teraz mam jakiś różany. One wszystkie podobnie działają, nakładam je tak od połowy do końca, ale potem i tak całość rozczesuję i te końce wtedy nie są takie, są wtedy takie gładziutkie i, i błyszczące. Dobra, co tutaj mamy? O, Chroma Absolu. To akurat Chroma Absolu, akurat bardzo, bardzo fajna seria. To niedawno wyszło. Bardzo mi się podoba. To jest dla blondynek. Natomiast słuchajcie, to jest dla blondynek, dobrze gadam, do włosów, do włosów farbowanych, tak. Wrażliwych i takich z, z troszeczkę zniszczonych. Natomiast tutaj, słuchajcie, kupiłam tą kąpiel taką rich, czyli bogatą i następnym razem chyba wezmę jednak ten zwykły szampon, bo, bo ten jest też trochę ciężki. Także nie wiem, coś mi się robi z tymi włosami, że już są po prostu chyba zaczęły być tak zdrowe, że zaczynają być aż takie ciężkie od takich szamponów, bo ja byłam przyzwyczajona do tego, że, że używam właśnie takich produktów, a włosy i tak po prostu się puszyły jak, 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 jak stara owca, jak stary pudel, więc e, może rzeczywiście się poprawiły i teraz muszę przejść na trochę lżejsze kosmetyki. Słuchajcie, czego jeszcze używam? E, używam jeszcze, o, dlaczego ta biotyna jest tutaj, jak już jest omówiony punkt. Będę przestawiała z prawa na lewo, a z Waszej strony z lewa na prawo. Słuchajcie, czego jeszcze używam? Używam różnych takich ampułek. Ampułek wcieranych do włosów. Teraz akurat mam takie.
Zaraz Wam je zbliżę. No wiecie, takie ampułki zwykłe, które się po prostu, e, które nakładamy na głowę i to niekoniecznie po myciu, tylko tam możemy codziennie, możemy, możemy wieczorem. E, one na ogół nie przetłuszczają włosów, nic z tą skórą głowy nie robią, także można ich bezpiecznie używać. I teraz kupiłam, a no to jak kupowałam właśnie, kupowałam, widzicie, kolorystycznie, żeby się zgadzało, prawda? Kupiłam też e, Genesis. E, I jest jedna sprawa z nimi, nie wiem jak Wam to wytłumaczyć, ale dobra, wytłumaczę. Wiecie, że na ogół te, e, te kapsułki są takie, że no nie będę teraz urywała, bo, bo akurat nie będę jej nakładała na te świeżo, świeżo uczesane przez Magdę włosy. Ale wiecie, na ogół się nakłada, no i po prostu pyk, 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 pyk i, i to wylatuje. Natomiast słuchajcie, tutaj jest, nie kupię ich nigdy więcej, bo jest kretyński, bardzo irytujący mnie system, że tutaj jest takie, to jest giętkie, to jest jakby z gumy, ta sama końcówka i tutaj trzeba pypać palcem, żeby wylatywały. Wiecie co, tak, zanim ja w ogóle doszłam do tego, bo oczywiście przecież nie zhańbiłam się przeczytaniem instrukcji, nie? Zresztą na instrukcji chyba tego nie było tak naprawdę, szczerze Wam powiem. Może było? No dobra, niby było, ale wiecie co? No sorry, no było, pokazany był palec tutaj, no to równie dobrze, równie, równie dobrze palec tutaj możesz mieć, jak po prostu zakraplasz sobie na głowę. Więc ten system jest irytujący, bo to się jakoś przytyka, zatyka i, i tak naprawdę cieszę się, że one się niedługo kończą, bo się strasznie z nimi mordowałam, a też mam je strasznie długo, bo po prostu jak sobie myślę, że znowu będę musiała tym palcem pypać w tą, w tą, w tą końcówkę tutaj, to mnie to strasznie irytuje, w ogóle mi się odechciewa nakładania, nakładania tych ampułek. Raz na jakiś czas, dużo za rzadko niż powinnam, bo powinnam to robić znacznie częściej. Nakładam, nakładam ampułkę taką spłukiwaną, czyli ampułkę już nie na skórę głowy, tylko ampułki na, na włosy. To robię zawsze jako w formie odżywki, jak mam trochę czasu. A teraz słuchajcie, jest jesień. To jest bardzo, bardzo dobry moment, właśnie jak wieczorem sobie siedzimy w domu, bo już nam się nie chce latać bez przerwy po mieście, żeby umyć głowę i na godzinkę sobie nałożyć taką odżywkę pod czepek kąpielowy i po prostu z tym posiedzieć. Także to jest, to są odżywki, do tego jest taki booster, to się dodaje, to samo wylatuje, to się miesza. Wiecie, bardzo profesjonalnie to opowiadam, nie? Od razu widać, że po prostu znam się na tym doskonale. I to roz, roz, rozpylam po włosach, a na to nakładam maskę. Czyli nie tylko, że nie to, że sama, sama, ta, sama ta kuracja, tylko na to jeszcze nakładam maskę odżywkę. E, spinam włosy, czepek kąpielowy e, i tak siedzę uroczo sobie godzinkę, pół godzinki. E, kiedyś myślałam, że im dłużej będziemy trzymać taką, e, taki czepek na głowie, to tym lepiej, ale dowiedziałam się, że nie, że właśnie taka, takie pół godziny, godzina to już jest nawet dużo, e, dlatego że jednak wiecie, no ile ma się, ile ma się wchłonąć, to się wchłonie, bo jakby ten włos nie masz takiej objętości, żeby przez godzinę, nie, wsysał e, substancję, raczej, raczej to jest niemożliwe. Więc tak pół godziny, godzina wystarczy, także to nie jest, to nie jest jakoś super e, obciążające.
Wiem, że na pewno powiecie, że Kerastase nie jest, nie jest, nie jest bio, nie jest, nie jest naturalny. Także mam coś dla, dla miłośników naturalnych kosmetyków. O kosmetykach Davinesa też Wam opowiadałam. Też to są kosmetyki, które odkryłam wiele lat temu w sklepie fryzjerskim, bo zafascynowała, one wtedy miały takie opakowania. Część kosmetyków nadal w takim jest, takich, w takich bardzo, bardzo prościutkich opakowaniach, przezroczystych, tylko napis. Bardzo mi się to spodobało. Akurat te serie, które ja mam, są, są bardziej ozdobne. Te opakowania są, są, są również przepiękne, ale trochę inne. O tych kosmetykach Wam opowiadałam. To jest mój ukochany już kolejny zestaw. Fioletowy szampon, fioletowa odżywka. Te z Was, ci z Was, którzy mają ufarbowane włosy na blond, wiedzą, że blond ma to do siebie, taki beżowy blond, bo niektórzy mają złote blondy. Ale jak chcemy mieć taki beżowy blond, to niestety ten beżowy blond ma to do siebie, że się niestety robi żółty. I to, i to nieładnie żółty i w ogóle ma to wieje i tak naprawdę w, w łazience chyba każdego, kto, kto właśnie na taki e, zimny blond farbuje włosy, znajdą się takie fioletowe szampony. Ja długo używałam Joanny, potem gdzieś przeczytałam, że to jest w ogóle zabójstwo dla włosów, nie wiem. Potem używałam Rossmannowego, tego zwykłego, też podobno zabójstwo dla włosów. Dobra, szkoda, używałam, no jakoś jeszcze trochę włosów mam. Natomiast teraz od, od ponad, ojej, długo już, bo dawno temu dostałam to od Magdy, to już jest drugi zestaw, używam, bo tego się nie używa na co dzień, tak? Tylko, tylko to jest taka płukanka, używam między farbowaniami po prostu. Zaczynam tak mniej więcej po trzech tygodniach i potem już raz w tygodniu używam tego szamponu i odżywki po to, żeby właśnie wybić te, te żółte akcenty. I Davines jest naturalny, to są kosmetyki naturalne. I teraz, kochani, już kończ, pokończymy o tych kosmetykach, w ogóle idziemy ekspresowo. Teraz najnowsze produkty Davinesa, mam całą serię. Dostałam ją w prezencie na imieniny, a nie w prezencie, żeby nagrać filmik, żeby było jasne. Dostałam w prezencie na imieniny od Magdy w Gałkowie. Vlog z Gałkowa i z imienin już na YouTubie, także zapraszam serdecznie. Wypuściłam tak, no początek października akurat wypuściłam vloga z wakacji, wiecie jak to u mnie jest, zajęta byłam we wrześniu po prostu. Słuchajcie, dobra, wracamy. Heart of Glass, Heart of Glass, nowe kosmetyki e, Davinesa dla wszystkich blondynek, nie tylko dla blondynek e, zimnych, nie tylko dla blondynek beżowych, tylko dla wszystkich blondynek. E, I słuchajcie, to jest, to jest złoto. To jest złoto, to rzeczywiście są kosmetyki, te włosy po prostu jak spłukuję odżywkę, to one mi się wymykają z ręki. Nie jestem w stanie, są, są tak śliskie, są tak gładkie, że po prostu uciekają. I właśnie, i właśnie Heart of Glass to nie tylko kosmetyki, a poza tym są śliczne. Nie uważacie, że są śliczne? Naprawdę, Stefka, Stef, zawsze lubiłam ładne, takie ładne, ładne rzeczy, ale teraz kupując kosmetyki, to po prostu już nie mogę kupić jakichś takich, że nieładnych, dlatego że widzę od razu, że moja córka, widzę oczyma wyobraźni, że moja córka powie tak, mhm, Mhm. No wiecie, nie jest na tyle niegrzeczna, żeby być ble, ale powiem, mhm. Więc e, na szczęście Davines te kosmetyki wypuścił piękne, także mogę je mieć w łazience, a nie chować do szuflady. E, słuchajcie, i oprócz tego, że są kosmetyki, to jest zabieg. Zabieg, na który zaprosiła mnie Magda. E, także sami zobaczcie, jak to wyglądało. Ale oprócz pielęgnacji domowej czasem potrzebna jest pielęgnacja w salonie. I tak naprawdę, słuchajcie, ja sobie ciągle obiecuję, że raz pomiędzy farbowaniami, czyli raz na sześć tygodni, tak w połowie między farbowaniami, będę wpadała na pielęgnację. No ale oczywiście nigdy mi to nie wychodzi. Natomiast przy okazji tego filmiku stwierdziłam, że no wreszcie trzeba to zrobić.
O, a to zobaczcie, to są te właśnie proste opakowania Davinesa, od których zaczęła się moja przygoda z Davinesem, właśnie z uwagi na minimalizm i urodę tych opakowań.
Kto tutaj asystuje cioci? Co? Kto jest taki grzeczny? Mega grzeczna jest, nie?
Tak, tak, no.
Po prostu coś niesamowitego. E, I kochani, dzisiaj zajmie się mną Danusia. E, będzie miała ciężkie zadanie, bo przyjechałam z Krynicy. Ostatni tydzień słońce, woda słona, no tak bez przesady, bo aż tak gorąco nie było, żeby się z głową e, zanurzać i nurkować. E, ale dużo słońca, dużo piachu, e, bez czapki, bez kapelusza i bez sprayu, bo cały czas, słuchajcie, nie znalazłam tego idealnego sprayu na słońce e, do włosów.
No, to trzeba żywić.
Wszystkie, których używam, e, jakoś przytłuszczają włosy. O, widzę, że tu pani operatorka e, coś pokazuje, że coś tutaj jest na tej półce.
Właśnie tutaj my mamy świetny produkt właśnie na słońce, o.
Ale to później. Danusia, produkt na, słoń, produkt na słońce później. Danusia, co zrobimy z tym? Z tym. Nawet nie chcę Wam pokazywać, słuchajcie, mam tak brudną głowę po, e, po powrocie i takiego suchelca i taką fryzurę, że Danusia musi tak namacanego stwierdzić, co robimy.
No, troszkę.
Co robimy?
No, mamy trochę za suche te włosy. Przede wszystkim musimy je nawilżyć.
Zasłuchasz? Dobra.
Fajnie tutaj możemy e, zastosować tę serię Heart of Glass, która jest stworzona specjalnie dla blondynek.
Mhm.
No i myślę, że tutaj świetnie tutaj poradzi sobie.
Dobra. To działamy.
To działamy.
Zaczynamy od mycia. A, czyli on jest też taki, taki delikatnie fioletowy, ale bardziej taki, taki czarno-fioletowy, nie?
Tak. E, no właśnie, jest w takim kolorze, ale wiesz co?
Taki bury. Pachnie pięknie.
Wiesz co, tutaj absolutnie tych włosów nie farbuje nam, także tylko nie, nie.
Mhm. A, nie farbuje, czyli on nie, nie, nie daje tego odcienia.
Nie, tylko tak delikatnie właśnie zabiera nam ten żółty pigment, który tam gdzieś się pojawia oczywiście i też na słońcu.
Mhm. Płuczemy. A słuchajcie, dopiero teraz zauważyłam jakoś tak w tym świetle, że się trochę opaliłam, mimo tego, że pięćdziesiątkę cały czas stosowałam.
Tak, dobra, teraz mamy maskę, która nam tutaj właśnie nawilży te włosy, zregeneruje.
Co teraz? Mhm. Jak długo będziemy ją trzymać?
Będziemy ją trzymać piętnaście minut pod infrazonem.
piętnaście minut. Ultra twarzowy czepeczek. Każdy w nim świetnie wygląda po prostu. No, zobaczcie, jak tutaj dziewczyny mają urządzenie.
Normalnie kosmos. Zmywamy maskę. A co dalej będziemy robić?
A dalej będzie nakładana taka odżywka jeszcze dodatkowo na pięć minut.
Aha.
No, przede wszystkim to jest odbudowa, e, też dodatkowe nawilżenie włosa.
Mhm.
E, też jest e, odporność, znaczy te termoochrona też. E, no, także
Aha. Czyli potem jak będziemy suszyły, to one będą chronione przed tą suszarką.
tak, bo będzie jeszcze nakładany taki fluid na koniec, który nam przypnie też łuskę włosa.
Super.
Nakładamy tą odżywkę, też ma taki kolor, taki, no, ten włos od razu taki mięsisty, jedwabny, no.
Mhm. Też ma taki kolor. Jedwabne. Mięsiste.
Tak. Gładziutko taka.
No i final touch. Rąk Danusi. Zobaczcie, tak wyglądają włosy. I czuję, że jest ich po prostu dwa razy więcej. Błyszczące. Co sądzicie? Super.
Super.
Naprawdę mega polecam, e, polecam, polecam też po zabiegu właśnie, tak jak mówiłam, żeby używać, e, jeżeli się zdecydujecie na Heart of Glass, e, to koniecznie, żeby używać tych kosmetyków, bo to po prostu przedłuża działanie tego zabiegu, a włosy naprawdę, naprawdę sprawowały się super, zwłaszcza że później byłam na bardzo takich wyczerpujących dla włosów wakacjach, bo byłam we Francji, byłam w Grecji, e, czyli cały czas, e, cały czas w wodzie i cały czas na bardzo ostrym słońcu. I słuchajcie, te włosy, jak wróciłam do Warszawy, e, to były owszem leciutko przesuszone, ale jak poszłam do Pawła na farbę, po ośmiu tygodniach, słuchajcie, odrosty miałam dotąd. Zresztą to też widać na filmiku z Mazur, bo tam jak prowadzę aukcję, to, e, to Karolina, moja koleżanka z Poznania, przepięknie mnie uczesała, ale no niestety, e, odrost miałam, słuchajcie, dotąd. Także jak poszłam do Pawła, e, po wakacjach, e, to, to Paweł wziął te włosy i mówi tak, kurczę, wiesz co, one wcale nie są tak bardzo zniszczone. Więc byłam w szoku, bo byłam pewna, że będzie mi kazał, nie wiem, obciąć je dwa centymetry czy coś. Bo wiecie, jak ja zawsze obcinam u Pawła. No tyle, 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 tyle i już. Tyle i już. Kochani, słuchajcie, dajcie znać, jakich Wy kosmetyków używacie. Dajcie mi znać, jak Wy dbacie o włosy, jakie bierzecie witaminy, czy bierzecie witaminy. Dajcie mi znać, czy w ogóle poświęcacie temu czas, czy po prostu szampon, na przykład mój mąż, mimo że ma włosy długie, to tak uwielbia te kosmetyki hotelowe, bo mu się mieszczą do kosmetyczek, jak gdzieś wyjeżdża i mówię mu, że to naprawdę to nie są, to są nawet w bardzo dobrym hotelu, no to nie są jednak kosmetyki profesjonalne do włosów, także przy jego długości powinien, powinien o to bardziej dbać, ale właśnie są ludzie, którzy tam najprostszy szampon, najprostsza odżywka i w ogóle nie ma problemu. No a są dziewczyny, które i chłopaki, które do te, którzy do tego przywiązują ogromną wagę, także dajcie mi znać, w której ekipie się znajdujecie. A ja Was mocno całuję, ściskam i życzę Wam takich fryzur, jakie sobie wymarzycie. Czyli jeżeli ktoś ma ochotę mieć bujne loki, to nie ma, niech ma bujne loki, a jeżeli ktoś ma ochotę mieć po prostu gładką, idealną głowę, łysą, to niech też taką ma. Całuję Was, pa! O, zrymowałam chyba nawet. To niech taką ma, całuję, pa.